Pan poseł Jakub Kulesza, Konfederacja.
Pani Marszałek, Panie Premierze, Wysoka Izbo! Przed nami szereg kolejnych ustaw, które będą łatać dziurawą tarczę antykryzysową, które będą szukać kolejnych środków. Natomiast to, co jest teraz najbardziej potrzebne dla przedsiębiorców, to mapa wyjścia z kryzysu. Przedsiębiorcy, żeby mogli działać, podejmować decyzje, muszą wiedzieć, co będzie za miesiąc, co będzie za 2 miesiące. Jak powiedział wybitny ekonomista Ludwig von Mises, podstawą ludzkiego działania jest planowanie. I żeby to planowanie w gospodarce nie centralnie sterowanej, ale w gospodarce wolnorynkowej mogło być skuteczne, no to musimy wiedzieć, na czym stoimy. Także ja proponuję, by kolejna ustawa, nad którą będziemy procedowali, dotyczyła, czy informacja rządu dotyczyła jasnego planu, kiedy skończy się lockdown gospodarki. Dziękuję bardzo.